Dzień dobry. Jest rzeczą niezwykle znamienną, że na kolejnej edycji festiwalu Filmteractive gromadzimy się tylko i wyłącznie za pośrednictwem nowych mediów, którym to festiwal ten jest poświęcony. Widzimy się i słyszymy, chociaż nie możemy spotkać się na żywo, jak dotychczas w Warszawie czy w Łodzi. Jednak z drugiej strony wystarczy komputer czy smartfon i dostęp do internetu, aby każdy mógł wziąć udział w tym wyjątkowym wydarzeniu. Wyjątkowym także dlatego, że jest to po raz kolejny okazja, aby móc podzielić się doświadczeniami, wiedzą, także wiedzą na temat możliwości czerpania źródeł finansowania różnorakich projektów z sektorów kreatywnych. Jest to okazja, aby wzajemnie się inspirować, aby razem, wspólnie odkrywać nowinki ze światów technologii, kultury i biznesu. Stąd też i moja obecność. Chciałbym z Państwem podzielić się najświeższymi informacjami na temat programu ministra Rozwój Sektorów Kreatywnych. Jest to program, dzięki któremu mogą zaistnieć te pomysły, idee i projekty, które dotychczas były tylko w sferze planów i marzeń. Program Rozwój Sektorów Kreatywnych jest programem dotacji bezzwrotnych. Utworzył go w dwa tysiące szesnastym roku minister kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu, pan profesor Piotr Gliński. I w dotychczasowych czterech edycjach programu łączna pula środków na dotacje przekroczyła dwadzieścia milionów złotych. Jest mi miło podkreślić, że także Fundacja Media Klaster jest beneficjentem programu, z którego dofinansowano organizację festiwalu Filmteractive. Pozwólcie Państwo, że pokrótce opowiem o najważniejszych zasadach, na jakich oparty jest program Rozwój Sektorów Kreatywnych. Kto może wnioskować o dofinansowanie, na jakie projekty i jakie trzeba spełnić warunki. Aktualnie trwa nabór do piątej edycji programu. Na wnioski oczekujemy do trzydziestego listopada bieżącego roku, zatem czasu nie zostało już tak wiele. Budżet wynosi pięć milionów sto siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Programem objęte są wszystkie branże kreatywne, niemniej jednak tegoroczny priorytet będą stanowiły przedsięwzięcia z sektorów wzornictwa, nowych mediów, muzyki, gier wideo oraz projekty interdyscyplinarne.
Dofinansowanie można otrzymać na jedno z pięciu działań. Pierwsze to działania edukacyjne, czyli organizacja konferencji, sympozjów, szkoleń, webinarów. Drugie, projekty badawcze, czyli takie, które mają służyć zdobywaniu i pogłębianiu wiedzy na temat sektorów kreatywnych. Trzecie to działania wspierające eksport, czyli na przykład udział w targach międzynarodowych czy wyjazdy zagraniczne mające wzmacniać potencjał eksportowy produktu czy usługi. Czwarte to tworzenie prototypów, najczęściej są to prototypy gier i programów. I piąte, tworzenie innowacyjnych artystycznie wideoklipów do utworów muzycznych. I wreszcie, kto może wnioskować o dofinansowanie? Po pierwsze, są to przedsiębiorcy i to zarówno spółki prawa handlowego, jak i przedsiębiorcy prowadzący indywidualną działalność gospodarczą. Po drugie, instytucje samorządowe, ale z wyłączeniem tych, które współprowadzi minister kultury. I po trzecie, organizacje pozarządowe, takie jak fundacje czy stowarzyszenia. Projekty pozytywnie ocenione i wybrane przez ministra kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu do realizacji będą mogły otrzymać dofinansowanie od dziesięciu do nawet trzystu tysięcy złotych. Każdy projekt powinien mieć wkład własny na poziomie nie mniejszym niż dwadzieścia procent. Cały proces wnioskowania nie jest skomplikowany ani tym bardziej trudny. Wystarczy założyć konto w systemie e B O I, następnie wypełnić wniosek i załączyć wymagane dokumenty. Proces odbywa się całkowicie elektronicznie. Warto jednak pamiętać, że wniosek i jego poszczególne elementy będą podlegały naszej ocenie. Zatem warto e, rzetelnie, przejrzyście i rzeczowo przygotować zarówno e, opis wniosku, jego kosztorys, jak i plan realizacji. Procedura oceny wniosków zakończy się w marcu przyszłego roku. Wtedy też poznamy listę beneficjentów, a zwycięskie projekty będzie można realizować przez cały dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Ze względu na trwającą pandemię COVID dziewiętnaście beneficjenci mogą liczyć na nasze elastyczne podejście i szereg ułatwień. Między innymi będą mogli realizować swoje wnioski online, jeżeli takie będą wymogi sanitarne. Podsumowując, na jakie wnioski oczekujemy? Kreatywne, wartościowe, innowacyjne, ciekawe, przemyślane, takie, które wypływają z potrzeb i wyzwań sektorów kreatywnych, takie, które pobudzają konkurencję.
Serdecznie zapraszam i zachęcam do aplikowania do programu ministra Rozwój Sektorów Kreatywnych. Czekamy na ludzi z pasją, z pomysłami, takich, którzy nie boją się wyzwań. Dziękuję za uwagę i za tych wszystkich, których zainteresowałem programem ministra Rozwój Sektorów Kreatywnych. Trzymam kciuki i mam nadzieję, że do zobaczenia.